Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Sarysonek Wyspy, a dzisiaj, tak jak mówiłam, będziemy patrzeć na nowy tydzień unikatów. Tak, ja już rano byłam dzisiaj w szkole, polecam, na tym tygodniu, no bo chciałam zobaczyć, czy są sorbety. Kupiłam sobie już taki kolorku sorbetów. Zaraz sobie się przebierzemy, kupiłam dwa, dwie pary sorbetów. S-, nie sorbetów, Jezu, U G H, tych. Jezu, zapomniałam, jak to się nazywa. Jeju. Nie sorbetów. No już dobra, już nic. Yy, po prostu są te. Nie jest. No dobra, może będę na to po prostu mówić sorbety. Ale naprawdę są sorbety w sklepie, tak. Są też za V I P-ka, są za pięćset, ale ja wolę kupić sobie właśnie yy, te. Yy, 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 no dobra. Yy, te, te kaczuszki też są cute, ale nie wiem w ogóle, co to jest. To miałam. Czemu to jest za cztery diamenty? To są chyba, z czego się nie mylę, to są koczko, koczki, tak? Koczki, tylko nie wiem, jak to się nazywa. Też to są, to są chyba balonówki, ale nie jestem pewna. Yy, tygry, tygryski? Tak, to są tygryski? Nie wiem, to jest jakieś stare pewnie. Yy, M, M, M. Jest tak, jest sukienka balonowa, a, a to są balonowe włosy. Tak, balonowe włosy. Yy, ja też muszę mieć, muszę, muszę. I to są, ta sukienka jest nawet ładna, ale no nie wiem. I są ogólnie tutaj jakieś rzeczy. O Jezu, sorry, powiadomienia. I też jest sukienka ta frytkowa, tak to się chyba nazywa, frytkowa. Nie wiem, to w ogóle to miałam i chyba nadal mam. To jest taki cute z tych, tych i w ogóle. Yy, zaraz sobie to wszystko omówimy i w ogóle nie wiem, kto by to kupił, takie coś, bo to normalnie jest takie yy, yy. Yy, o, są też te takie, one są z tego chyba imprezowego, czy jak to się tam nazywało? Yy, I tu są też te różki z tego. Dobra, i tu już jest jakby koniec naszego tygodnia. Dobra, więc idziemy sobie na samą górę. Yy, I po prostu omówimy sobie to. I też pokupujemy. Yy, więc tak. Yy, ta, tej bluzki bym nie kupiła. Jezu, czemu to mi poszło? Super wyglądam, wiem. Tej bluzki bym w ogóle nie kupiła w życiu. To sopelki, tak, to są sopelki, tak, sopelki. <laughs> Sopelki. Yy, dodam sobie je do listy życzeń, możecie mi kupić, znaczy jak ktoś ma V I P oczywiście. Yy, I sorbety sobie może kupię jedną parę, ale nie wiem.
Inne unikaciki sobie pokupuję na multikach i sobie po prostu je wyślę, no bo czemu by nie. Balonową bardzo chcę. Chcę w takich ładnych kolorkach. I te włosy też właśnie teraz zmienię w ładnych kolorkach. Więc yy, zrobię w takich ją w pastelowy fiolet, żeby była taka, wiecie, taka ładna. Mocniejszy fiolet. Ten fiolet w sumie niech będzie tak, albo taki, bo biały będzie najlepszy. Yy, gdzie jest taka, o, ta. Dobra. To sobie zrobimy taki jasny. Nawet ładnie mi to wyszło. Mm. Kupujemy. Usuniemy sobie wszystko. Jezu, ale y, dźwięki normalnie. Nie wiem, czy włosy balonowe sobie kup, y, imprezowe, imprezowe, ta. Super imprezowe włosy. Może też je w ładnych kolorkach zmienię i ten. Je kupię po prostu. Czemu by nie, nie? Skoro mam, mogę, to mam dziewięć tysięcy star coins, to ja muszę się trochę ograniczyć z tym wydawankiem, skoro mam w planach kupić sobie bardzo dużo tych, tych. O, to jest ładne. Tylko tą kokardę teraz to mam taki ładny jakiś żółty będzie idealny. Dobra, więc gituwa. Dam właśnie swoje sześćset star coins na włosy balonowe, tak właśnie. No, polecam po prostu. I teraz sobie zmienimy ładne sopelki. Czemu by nie? Ładne sopelki. O, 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 są idealne. Miałam dziesięć tysięcy star coins wydać na same sople, ale, ale się mój strój zbugował. Dużo unikatów kupuję. <laughs> I w ogóle nie wiem, czy kupię sobie tej tygryski, no bo tygryski są za level, mogę je wytropić za w każdym momencie. Nie wiem w ogóle, co to są za unikaty, ale jakieś pewnie w ogóle... Jezu, to jest chyba sukienka Wal, z tego co mi się wydaje. Sukienka Wal, ale nie jestem pewna, może wkleję wam na ekran sukienkę Wal. Może to jest sukienka Wal, ale nie jestem pewna tego. Yy, więc tak, nie wiem, co to jest i kto by to kupił. Kupiliście, kupilibyście takie drewno na głowę? Te różki chcę, bo one są z pakietu, z tego co wiem. Yy, też yy, sopelkowego. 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 Nie wiem, jak on się tak poprawnie nazywa, dlatego tak powiem. Yy, no więc tak. Yy, teraz może sobie kupimy, yy, po, po, po jeszcze popatrzymy, co by można by było kupić.
W sumie może pokupuję to jakieś takie brzydkie stroje, ale muszę mieć tą sukienkę. Tylko w ładnych kolorach oczywiście. Ja teraz tak idę bardziej w fioletowy pastel. Może zrobię ją fioletowo-pastelową. Żeby wiecie, była taka pastelowa. Może była taka pastelowa normalnie. I kozak. Albo taka lekko niebieska by było też ładna. Dobra, więc to zrobimy takie fioletowe. I takie niebieskie będzie lepsze. Ten ciemny fiolet tak aż tak nie pasuje, dlatego trzeba wziąć jakiś jaśniejszy. Ten nie, ten nie, ten nie, ten nie, odpada, ten odpada. Ten też odpada, trzeba wziąć yy, taki o, biały. Taki będzie idealny. Dobra, może chyba to zostawię już, niech będzie taka. Więc kupuję. Yy, dobra, więc skoro już mamy yy, ten tydzień unikatów, to trzeba by było zrobić luczka jakiegoś z tego tygodnia. Yy, dlatego może nie zrobimy z rzeczy tych, tylko zrobimy z unikaciorków. Yy, w mojej szafie akurat. Zrobimy też unik tych unikatów, które nie były. Jezu, ale moja szafa teraz pięknie wygląda. Tak się wzbogaciłam. Yy, zdejmijmy wszystko. Jest ale buga jakiegoś. Sorry yy, za powiadomienia. Dobra, ja sobie je wyłączę i zaraz wracam. Dobra, już je wyłączyłam, więc teraz robimy luczka. Może byśmy sobie wzięli te sorbety, yy, sorbety, yy, te sopelki. Um, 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 um. Taki może różo, w różowym? Nie no, różowym może nie. Ogólnie teraz się tak wydaje, że bardzo mało kupiłam tych unikatów, ale nie wiem tak naprawdę, na co mam wydawać te Starcoinsy, no bo po co mi tyle sopelków? Tak na, tak w sumie można pomyśleć. Yy, może się z kimś potraduję, może damy zaraz komuś sopelki, co wy na to? Tylko musimy mieć vipka, chyba, ale nie jestem pewna. Yy, więc dobra, nie ubieramy luka, mój luk jest piękny, zobaczcie, jaki piękny. Yy, dobra, więc idziemy, nie chcę otwierać skarbonki, proszę. Yy, może jej zaproponujmy wymiankę, tylko chyba na telefonie się nie da robić wymianek, wymianek, ale nie jestem pewna, więc zaraz zobaczymy. Może damy jej jakieś sopelki. Ciekawe, co mi da za sopelki. E, no, więc teraz damy jej, damy jej, zaproponuję jej sopelki. Spróbuję przynajmniej. E, więc tak. Mm, więc daj prezent. Czy w prezentach będzie... Albo podarujmy jej po prostu te sopelki. Nie da się. O nie, nie da się.
Czyli nie można dawać rzeczy, rzeczy za V I P a wi, bez V I P-ą. Dobra, to już wiemy. Ale chciałam, wiecie, na telefon ten, dać jej wymiankę, żeby było tak, wiecie, że ona mi coś da słabego za te sopelki, a ja bym jej dała coś, wiecie, ja bym jej dała te sopelki, żeby było jej tak fajnie, ale widzę, że yy, to chyba mi nie wyjdzie. U, ma inczka. Super, super, super. Albo kupimy jej, yy, albo w sumie nie wiem. Nie. I yy, jak ktoś wie, jak zrobić wymiankę na telefonie, to bardzo bym poprosiła. Później najwyżej nagram to. Dobra, więc później to najwyżej dogram. Wiecie, co jest najlepsze? Że y, ten, <laughs> znaczy najgorsze w sumie, no bo y, na tym się skończył V I P, teraz tak zauważyłam i sobie nie kupię sopelków. Hm. No, szkoda. Uuu, ktoś mi coś podarował. Kto mi coś podarował? W magazynie Fejmu. Nie wiem, czy ja mogę to odebrać? O, dziękuję za autograf. Kto mi dał autograf? Alishon mi dał autografa. Tak, Alcia mi da autografa. Dobra. Okej. Dobra, więc teraz idziemy. Może zobaczyć, gdzie są unikatowe zwierzaczki. Ale raczej nie będzie. Znaczy, ja nie chcę moich zwierzaków, tylko idziemy w sklep. Dolfina, tak, dolfin. Ale raczej nie będzie unikatowych zwierzaczków. U, ten delfin mi się strasznie podoba. Strasznie, strasznie go chciałam mieć. Ale dopiero jak sobie kupię ten pakiet. Wiecie, o co chodzi. Ten jest bardzo ładny, ten mi się podoba. U, tego nie widziałam, on jest nowy. Albo to są już urośnięte, dobra. O, ale ten jest ładny. U, ten za trzydzieści diaksów też jest ładny. Ten za tysiąc siedemset też. O, ale ten fajny jest za czterysta. Jeju, ale muszę sobie pokupować zwierzaki takie fajne. Ej, czy, czy połowa z nich jest unikatowych, czy ja po prostu nie wiedziałam, że jak one urosną, to są takie ładne. One są piękne. Ale nie, niektóre to muszą być dodane niedawno lub dzisiaj. Dobra, więc y, idziemy kolejny raz kupić sobie unikaty. Albo pójdźmy sobie na czacik może. I może, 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 może kupimy sobie <laughs> kolejne serbety. Y, nie serbety, tylko te y, sopelki. Więc jakieś ładne sopelki poproszę.
Czemu mi się kolor nie zmienił? No okej. Ładnie tak wyglądają, więc skupię. Tylko mam jakiegoś buga, ale okej. Dobra, więc idziemy teraz na czacior. Pójdźmy sobie może na plażę. Czemu by nie? No i po prostu piszemy sobie z ludźmi, a czemu by nie? Tylko mój look jest okropny. Mój look jest okropny. Poczekajcie sobie, na szybko zmienię tego looka. Dobra, więc jestem już y, na czacie i w miarę zrobiłam normalnego looka, w miarę. Y, <laughs> Jezu, on wygląda tak cringe'owo. Ale no nawet jest spoko, wzięłam tą sukienkę balonową i włoski sopelki i te różki. Nie wiem, czy one są ze sopelkowego, ale no okej. Nawet jak nie są, no to czemu by nie. Y, napiszę, y, y, napiszę y, hejo. I napiszę ten uśmieszek. A, sorry, nie mogę. Smuteczek. Hejo. O nie. O nie. Dobra, napisał mi. Mm, Tylko ja chcę animację właśnie, tak. Y, Tylko czy one mi się załadują? Ej, czy są unikatowe? Czy są unikatowe animacje? Czekajcie, jak z tego czatu wyjść, bo nie, nie wiem, dobra. Po prostu zrobię tak. Szybki lifehack. Jak wyjść z czatu. Yy, działa oczywiście. Yy, animacje. Czy są na przykład dripowe, czy coś drip, dripowe? Czy nie? Ej, to są unikatowe animacje. Ta przynajmniej jest. Ale nie jestem pewna. Flying butterfly. Butterfly. Dobra, kupię sobie po prostu tą, będę się rozsopywać. Uuu, soparki były zakupywane. Dobra, więc to już by było na tyle w tym odcinku. Wy napiszcie, czy wam się podoba tydzień Unii, bo mi bardzo. Więc do następnego odcinka. Aloha!